Cześć, cześć, ja jestem Cistak na y, pierwszy odcinek na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować wieżyczkę na podobnego do Lola. Tak, w stylu Lola i po prostu, no bez żadnego gadania, widzimy się po bang, bang, boom!
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
A więc tak, widzowie, to jest taka jakby wieżyczka w stylu Lola. Podasz, yy, Doknes, jak pamiętam, ją nagrywał. Jak ją po prostu zbudować. I w dzisiejszym odcinku po prostu widzowie wam pokażę, jak ją zbudować, pokażę wam, jak ona działa. Już. Mam po prostu szkielet, to jest nieskończona jakby wieżyczka, ja zaraz tutaj umrę, ale spoko. I po prostu jak sobie podejdziemy tutaj, to nie będzie nas strzelał. To jest, widzowie, bardzo łatwy sposób, żeby to zbudować. Jest jeszcze raz na moda, bo już to mnie jest slime nie idą. No po prostu widzowie, skopiuję te bloki od razu. Mamy wszystko? Tak. Dobra, już widzowie, jest w cięciu, miałem problem jeden techniczny. Czyli widzowie, to zbudować potrzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć wysokości w górę. Możecie użyć dowolnego, ale lepiej taki kamień, bo on fajnie się dopasowywuje. Jak widzowie, mówiłem, że to pierwszy odcinek na moim nowym kanale CistakJunior. Tak. Tutaj robimy taką dziurę. Jedna tabliczka tu. Tę dziurę zaraz załatam. No i tak. Teraz tak, wbijamy sobie tutaj. Jedno idzie, jedna woda idzie tu, jedna tu i jedna tu. Potem tutaj bierzemy e, kamienne płytki, jak byle jaką tam kamienną, byle co. Tutaj tak, takie coś. Dobrze to robię? No tak. Akurat dzisiaj oglądałem widzowie Doknesa i pomyślałem, kurde, dobry pomysł, żeby to nagrać, ale proszę mnie nie hejtujcie, że jakby to ściągam od Doknesa, ja po prostu chciałem, nudziło mi się, nie wiedziałem co nagrać, więc nagrałem to. Ech, tak, woda jest tutaj. Ups, sorry. To trzeba widzowie tak zrobić. Czyli czekajcie, to musimy trochę <laughs> zmniejszyć. Pierwszy bug mi się... Znaczy, po prostu jakby to... Tak to ma być? Aha. Wysokość taka. Sorry widzowie, ja po prostu to robię na pamięć trochę. Yy, tak. Tak. Tak.
No i tak. No i co, już mamy wieżyczkę gotową, ale co zrobić, żeby ona strzelała? Po prostu widzicie, widzowie, bierzecie y, spawn szkieleta, wbijacie tutaj i on sobie po prostu podlatuje do góry. Tak. I może wam jeszcze, widzowie, pokażę, jak zrobić yy, wieżyczkę Gasta. Ale to, widzowie, za chwilę, to po cięciu. No to, widzowie, widzimy się po cięciu, jeśli mi się uda jeszcze zrobić wieżyczkę Gasta, a więc cięcie! No więc tak, widzowie, jesteśmy już po cięciu. Jak widzicie, zbudowałem tą wieżyczkę Gasta. Trochę mi to zajęło, ale się nie poddałem. Tak, uwierzyłem tylko do Knasa i już to zbudowałem. <clears throat> No i tak, tak się prezentuje, widzowie, nasza wieżyczka. Ona ma już dalszy zasięg, możecie sobie jakąś ją urządzić. Tylko zrobiłem błąd, że zbudowałem to z kamienia, bo jedynie gaz nie rozwala bruku, ale teraz sobie ją przetestujemy. I teraz pokażę, jak ją zbudować. Choć mam dwa H P, to był straszny pomysł. Tak, ma, ma bardzo daleki... Ma bardzo daleki system rzucania po prostu tych kul. Jak widzicie tutaj... Au. Patrzcie, cały czas, pał, ta, cały czas. O, ja to chcę odbić i tego szlama zabić. O, udało się. No i patrzcie, cały czas, cały czas. Aż chyba dotąd gdzieś. Bardzo daleki ma system jakby rzutu. O, creeper! Dobra, ja już się nie będę bawił. K, D jeden. Tak, i zaraz wam, widzowie, pokażę, jak ją zadać. To jest trochę skomplikowane. Trudno było mi ustawić gasta w ogóle. Ale dałem radę i po prostu tak. Byle jaka wysokość może być. Ja zrobię tak i musi być kwadrat o wielkości sześć na sześć. cztery, pięć, sześć. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście link do kanału Doknesa też macie i do tego odcinka, jeśli by mi się coś nie udało. <clears throat> Tak, takie coś tutaj ma, taki coś mamy. Po prostu zabudowywujemy podłogę. Mm, tutaj tak. Ale to trochę trudne jest ustawienie gasta. Dlatego tutaj... Dobra, te strzały już zniknęły, po prostu chciałem zlikwidować gasty, które mi pouciekały, ale dałem sobie radę. Bo jak widzowie... <clears throat> widzowie... Oglądam, oglądam ostatnio bardzo dużo Doknesa. Lubię go. Będzie w kanałach polecanych też. Dodam go. I tak, widzowie, to jest mój nowy kanał. Drugi już. I teraz trzeba jakoś go ustawić. Nie przejmujcie się tym.
Ups, mój błąd. Yy. Coś mi tu nie działa. Uuu! O, już mamy ustawionego gaz. Czekaj. H cztery. Won mi gaście. Dobra, poleciał sobie. Raz, dwa, trzy, cztery. No widzicie, widzowie, tutaj nieraz trzeba bardzo dobrze wymiary znać, a u mnie z wymiarami trochę słabiutko. Tam leci nasz gaz. Powinno teraz zadziałać. Już wam nie będę pokazywał, jak ten gaz działa, bo dwa na raz będą we mnie nawalały, ale spoko. Zadziała? I go trzeba tylko przesunąć, widzowie. O! No teraz jest trochę krzywo, to ja w niego wejdę. O! Nie ogarniam, czemu te gasy, widzowie, tak krzywo. No patrzcie, no. Teraz zrobię może G... No D zero. Ha, zniszczmy teraz to. Widzowie... Oj, widzowie, coś mi dzisiaj za ten dzień ciągle mnie rodzina woła. Ach, dobra. Gast już, już jakoś stoi i on, widzowie, będzie już działał. O, jeszcze takie ostatnie poprawki. Też można zrobić, żeby on strzelał trzysta sześćdziesiąt stopni, ja akurat tak robię. Można sobie tak... Dobra, widzowie, to było jak tego gasta trzeba zrobić. Myślę, że podobał się odcinek, lajkujcie, podsyłajcie mi pomysły. Jeśli dzisiaj pojawi się dom z super domu, który, z domu dzięki za pomocą komend, który sam się buduje, jeśli mi się uda, jeśli mi nie wywali komputera, będzie error, no to postaram się go wrzucić. Ja widzowie was żegnam. Aż kiedy zniknę, bo render distance i jeszcze noc. Ja was widzowie żegnam. Tradycyjnie, tradycyjny żółwik na pożegnanie. Elo!